Witam. Dziś w warsztacie mamy coś innego niż sprzęt sieciowy, a mianowicie jakąś taką prostą ładowarkę do akumulatorów. Jak widać tutaj na załączonej plakietce obsługuje to chyba wszystko, co może obsługiwać z takich, z takich małych baterii, małych akumulatorów. A jaka jest usterka? Mianowicie ładowarka podłączona do, do dwustu czterdziestu woltów nie daje oznaku życia. Czyli najprawdopodobniej coś jest z zasilaczem po prostu. A jeszcze, żeby udowodnić moje słowo, podłączmy sobie kabel. Ten kabel jest podłączony do, do sieci w tym momencie. I jak widzimy, całkowicie martwa. Jak również z gniazdka pobiera równe zero watów. Także tam jest przerwa na pewno. Ciekawe, czy coś tam wystrzeliło, czy nie. Ale z tego co widzę, to mamy tutaj również podłączenie pod dwanaście woltów. Zobaczcie. Tutaj jest napisane, że możemy tutaj podłączyć zasilacz dwanaście woltów. I ciekawe, czy wtedy ładowarka nam ruszy. To znaczy będziemy od razu wiedzieć, czy, czy uszkodzony jest sam zasilacz, ten, który konwertuje właśnie na to napięcie dwanaście woltów, czy uszkodzona jest w ogóle cała ładowarka i nie będzie opłacało się nawet do niej zaglądać. Mam tutaj dwanaście woltów. Podłączę, podłączam dwanaście woltów. No i proszę, coś się zaświeciło przez chwilę. Czyli widać, że ładowarka najprawdopodobniej, najprawdopodobniej działa. Jeszcze włóżmy jakiś akumulator. No i coś się dzieje, widać, że próbuję ładować. Yy, czyli ok, czyli mamy pewność, że coś jest nie tak z zasilaczem, a sama ładowarka jako tako jest sprawna. Tutaj też wszystko ok. Tutaj również. I tutaj również. Dobra. Nie ma co przedłużać. Rozbieramy ładowarkę. Tutaj w środku coś chyba jeszcze lata, nie wiem, czy to słychać. Dobra, kontynuacja.
Jednej śruby nie da się niestety odkręcić. Nie, poszło. Po prostu musiałem mocno, mocniej docisnąć. Ciekawe, czy są jakieś śruby pod naklejką, ale nie wyczuwam nic. Paznokciem. O, i zobaczcie. Pierwsze uszkodzenie to ta śruba, o której właśnie wspominałem. Dlatego nie dało mi, nie chciało mi się dać odkręcić. O, proszę bardzo. A dlatego, że docisnąłem, to po prostu to zostało w miejscu. Jak odczepić to wszystko? Pierwszy raz rozbieram w ogóle jakiekolwiek ładowarki. Także nie jestem w ogóle w temacie. Na pewno trzeba pozdejmować wszystkie te sprężyny. Dobra, i z tego co widzę, to mamy tylko dwie śruby. Jak widzicie, to jest konstrukcja dwupłytkowa. Mamy jakiś kabel, który leci najprawdopodobniej do wyświetlacza. O, i już widać. Coś tu wybuchło. Coś tu wybuchło. O, ho, ho, proszę państwa, no. Tu jest twój problem. Tutaj. O, tutaj jest twój problem. Dobrze, ten scalak wyrwało. Bo nie będzie co zbierać z tej ładowarki, bo nawet yy, nie widzę, co to jest za scalak i tak dalej. Jestem bardzo ciekawy w ogóle, co się z nim stało. Tutaj jeszcze widzimy chyba, że te dwie cewki również są uszkodzone. I okej, tak jak mówię, te cewki najprawdopodobniej, najprawdopodobniej również będą do wymiany. I pytanie ze stu punktów, co to za scalak? Zaraz, bo coś mi tutaj latało w środku. Tutaj jest chyba top od tego układu, zobaczcie. Tak, to jest top od tego układu scalonego. Dobra, idziemy pod mikroskop, może coś się uda z tego odczytać. Okej, tak to wygląda. Nie ma tutaj żadnych, absolutnie żadnych napisów. Zaraz może przemycie izopropanolem coś pomoże, chociaż wątpię w to. Niestety napisów nie widać pod żadnym kątem. Więc albo były fabrycznie usunięte, albo po prostu je wypaliło, ale to było, by było aż dziwne, żeby je wypaliło, bo nigdy nie widziałem takiego przykładu uszkodzenia, żeby wypaliło same napisy. Jeszcze poszukam chwilę w necie, może, może ktoś rozbierał tą podobną ładowarkę. No dobra, pogrzebałem trochę w internecie i okazało się, że Scalak, który wybuchł, to Viper dwadzieścia dwa A. Po czym to poznałem? Bardzo prosto. Te, te scalaki są po pierwsze bardzo popularne, więc był mimo wszystko na mojej liście scalaków do sprawdzenia. A po drugie pinout się zgadza, także no, z dużą dozą prawdopodobieństwa myślę, że to jest właśnie ten scalak. No a jeżeli nie, to najwyżej zobaczymy następny wybuch, tak? Więc zabieramy się za odlutowanie starego układu scalonego. Idziemy na mikroskop. Dodajmy na początku trochę cyny z dodatkiem ołowiu, żeby później było łatwiej usuwać całą tą cynę. Ok, i grzejemy rozlutownicę. Podejrzewam, że mimo wszystko i tak i tak nie uda się usunąć całej tej cyny, ale można spróbować. Nie wiem, czy to widać. To jest chyba wyjątkowa sytuacja, że mm, żadna noga nie odstała od pola lutowniczego. Więc trzeba będzie grzać trochę hotem, ale e, szczerze powiem, to <laughs> chyba pierwszy raz coś takiego mi się zdarzyło. Okej, jak widzicie, układ wypadł. Proszę bardzo. Tu jest on pod spodem. Musimy jeszcze tylko usunąć nadmiar cyny. Może tutaj uda się ta sztuczka z pocynowaniem. Dobra, sprawdźmy, czy to da się wszystko usunąć. Ok, myślę, że to wystarczy. Wkładamy nowy układ. Albo wiecie co? Jeszcze przed e, włożeniem tego układu do środka zrobimy jeszcze jeden myk. Mianowicie sprawdzimy tą diodę tutaj. Nie przypominam sobie, żebym ją sprawdzał, więc sprawdzimy ją teraz. Wy nie będziecie widzieć tego na ekranie, ale wam powiem, jakie mam odczyty tutaj z multimetru. Więc tak, z tej strony mamy pół wolta spadek, a odwrotnie zero. Czyli ta dioda przetrwała. Dobra. Lutujemy nowy układ scalony.
Ok, co tu jeszcze mamy? Do wymiany, proszę bardzo, tutaj te dwie cewki są do wymiany. Jak widzicie, one się, one się tutaj troszeczkę rozpłynęły nawet. Coś z nich powyciekało. Zobaczcie, tutaj trochę widać, że z tych cewek faktycznie coś, podejrzewam, że ten drut był tak gorący w środku, że, że normalnie stopił obudowę tych cewek. Dobra, usuńmy je, ale na początek zobaczmy, co to są za cewki. E, tutaj jest czerwony, czerwony, czerwony i srebrny, tak? Czyli to będzie dwa, dwa i dwa zera, dwa i dwie dziesiąte milihenra. Czy ja mam takie cewki na wymianę? Zawsze e, te cewki służą do, tylko do filtrowania zasilania, także zawsze można tutaj wstawić e, zamiast tych cewek dwóch tutaj, to są te, te pady tutaj. Zawsze można wstawić zwykłe zwory, ale zróbmy to tak jak, tak jak trzeba i wstawmy po prostu to, co być powinno. dwa i dwie dziesiąte milihenra. Tak się składa, o właśnie, tak się składa, że mam takie cewki i to mam nawet takie same. Dobra, usuwamy je. Zobaczcie, tutaj lepiej widać, że ta cewka faktycznie jest przypalona. Coś się z nią stało niedobrego, musiał płynąć przez nią bardzo duży prąd. Dobra, teraz druga. Ok, druga usunięta. Trzeba usunąć nadmiar cyny teraz stąd. Tutaj również widać, że tą cewkę szlak trafił. Jest trochę na niej jeszcze kleju, ale ten klej się podtopił.
Ok, jak widać cewki wymienione na nowe. Kondensatorów nie sprawdzam, bo one i tak i tak nie były w szeregu, także tutaj wszystko z, z tymi kondensatorami raczej jest ok. Sprawdźmy jeszcze bezpiecznik. Czy bezpiecznik jest ok? Dobra, sprawdzamy. Już raz sprawdzałem, ale sprawdzę po raz kolejny. I proszę bardzo, bezpiecznik też wyleciał. Więc również trzeba go wymienić. Takie bezpieczniki na pewno mam. Co my tu mamy? jeden amper. Proszę bardzo, wszystko widać. Co prawda odwrotnie, więc wszystkie elektrony uciekną. jeden amper. Ok, bezpiecznik wypadł. Dobra, i wygląda na to, że wszystko jest już zrobione. Co możemy jeszcze tutaj sprawdzić? Sprawdźmy sobie jeszcze mostek, czy, czy daje jakieś znośne odczyty. Czy nie ma żadnych zwarć ani, ani przejść. Mostek zdaje się, że przetrwał. Więc co? Chyba nie pozostaje nam nic innego, jak podłączyć urządzenie do prądu. Ok, podłączmy wyświetlacz. I teraz podłączmy zasilanie sieciowe. Dobra, jak myślicie? Strzeli coś czy nie? Ale zobaczymy. Proszę, nic nie strzeliło. Jakieś, jakieś światełka się zapaliły, więc najprawdopodobniej działa. Jeszcze raz. Okej. Dobra, więc tak. Co teraz zrobię? Złożę tylko jeden kanał, ten. Sprawdzę, czy, sprawdzę, czy będzie ładować baterię. No dobra, z tego co widzę, to po prostu najłatwiej chyba to będzie przetestować, składając tą ładowarkę w całość. Tutaj nie będę giął tych kabli, znaczy nie będę giął tych drutów tutaj, one są, one są całkiem twarde. Więc tak, poskładam wszystko w całość i zobaczymy, czy to działa.
Ale jeszcze przed tym pozbędę się tego nalotu. Tutaj jest P C B. Pozbędę się tego nalotu i zobaczę, czy z drugiej strony przypadkiem e, nie ma żadnych śladów. Nie, jak widać z drugiej strony jest czyściutko, czyli tylko to do czyszczenia. No i skoro jesteśmy przy izopropanolu, to e, warto zrobić porządek również tutaj. No proszę, zobaczcie. Kondensator radośnie odpadł od samego wycierania. Idziemy na mikroskop go przylutować. On nawet nie tyle odpadł, z tego co widzę, co pękł. A wcale mocno nie tarłem. No dobra, więc będziemy musieli sprawdzić przy okazji w datasheetie, jaki tutaj kondensator siedział. To jest pomiędzy drugą a trzecią nogą układu scalonego. Zobaczcie, tutaj mamy ten scalak. I tutaj jest noga pierwsza, druga, trzecia. No dobra, przejrzałem datasheet. I w datasheetie jest napisane, że jest to kondensator czterdzieści siedem nanofaradów. Proszę bardzo, mam takie kondensatorki. czterdzieści siedem nanofaradów, a niestety w obudowie zero osiem zero pięć będzie troszeczkę za duży, no ale nic, to wlutujemy i taki. Dobra, i mamy to. Więc tak, nie pozostaje nic innego, jak zacząć składanie tej ładowareczki. Dobra, składamy. Oszczędzę Wam czasu, bo no wiadomo, to składanie to najmniej ciekawa rzecz. Ok, jak widzicie, ładowareczka już poskładana. Sprawdźmy, czy będzie ładować. Jest już podłączona do dwieście czterdzieści woltów.
No jak widać ładuje. Ten kanał jest ok. Podejrzewam, że wszystkie będą w porządku. Tutaj też, dobra. Sprawdźmy może większe ogniwo. Jak widać ładuje. Ok. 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 No dobra. Więc mamy ładowarkę w pełni sprawną. Dzięki, że obejrzeliście film. Jak zawsze zachęcam do konstruktywnej krytyki w komentarzach. Do następnego. Na razie.